Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku mm, z nowej serii Pogromcy Mitów Minecraft. No i w tej serii będziemy sobie obalać lub potwierdzać mity dotyczące Minecrafta. No i w pierwszym odcinku y, obalimy lub potwierdzimy sobie mit dotyczący y, enchantowania na trzydziesty level. Bo ponieważ, y, że y, niektórzy twierdzą y, y, bodajże, że, że, że lepiej enchantować na trzydziesty level na długą linijkę, niektórzy, że na krótką, więc y, w dzisiejszym teście to właśnie sprawdzimy. No i zobaczymy, na jaką linijkę wchodzą lepsze enchanty i na jaką bardziej warto enchantować. A sprawdzimy to y, takim oto sposobem. Tu mamy osiem kilofów, tu mamy osiem mieczyków i y, cztery kilofy i cztery mieczyki zenchantujemy na level y, trzydziesty z długą linijką, a cztery y, kilofy i cztery mieczyki y, drugie zenchantujemy na y, krótki level. Tak. Y, na level z krótką linijką, przepraszam. Czyli bierzemy sobie y, cztery kilofy, bierzemy sobie również cztery mieczyki. Ok, okej. No i co? No i enchantujemy pierw mieczyki na trzydziesty level z krótką linijką pierw enchantujemy. Yy, czyli tak, czyli weszedł nam na pierwszy mieczyk zmrożony stawu cztery i zaklęty ogień dwa. Teraz drugi mieczyk. O, akurat nam wchodzą takie zaklęty ogień dwa. Yy, trzeba znaleźć krótką linijkę, żeby nie było. Okej. Ostrość cztery. Okej. Zmora stawu cztery i odrzut dwa. Czyli takie nam mm, mieczyki weszły z krótkiej linijki. Teraz enchantujemy kilofy na krótką y, linijkę. Zobaczymy, jak one wejdą. To jest krótka, to można uznać za krótką? Myślę, że tak. Wydajność cztery, niezniszczalność trzy, jedwabny dotyk jeden. Czyli wszedł bardzo dobry enchant. Teraz, y, o, to, to też można za krótką. Niezniszczalność trzy wszedł. Y, też może być. Y, teraz wcho-, teraz trzeba szukać kolejnego enchantu. O, to jest. Y, wydajność cztery, niezniszczalność trzy, szczęście trzy. Bardzo dobry enchant, więc, więc y, dobrze.
Yy, teraz trzeba ostatni kilof. To można użyć krótką? Można użyć krótką. Yy, wydajność cztery i niezniszczalność trzy. Dobrze. Czyli yy, wyszły nam właśnie takie enchanty. Potem to sobie porównamy i yy, sprawdzimy. Teraz bierzemy sobie cztery mieczyki i cztery kilofy i będziemy enchantować na długi, yy, długi, yy, długą linijkę albo podwójną linijkę, bo to bez znaczenia. Dobra, a jest. Wydajność trzy nam wszedł, pierwszy kilof. Yy, teraz yy, wydajność cztery, nieźle, nieźle. Yy, wydajność cztery, niezniszczalność trzy. Yy, wydajność trzy, niezniszczalność trzy. Teraz mieczyki na długą oczywiście jest. Zaklęty ogień dwa. Zmora stawonogów cztery. Szukamy, o jest. Ostrość dwa, ost, y, Boże, odrzut dwa, ostrość trzy, grabież trzy. I ostatni mieczyk, ostrość trzy. No i tutaj sobie y, odkładamy mieczyki pod tutaj, żeby sobie potem porównać i zobaczymy, jaki będzie wynik. Tutaj też sobie odkładamy kilofy. No i zacznijmy może od porównania kilofów. No to tak, pierwsza para. Wydajność czterdzieści trzy, czyli wygrywa level krótszy, czyli wyrzucamy. Czyli jest jeden zero dla... No dobra, wszedł mi tutaj. Dla krótszego. Wydajność cztery, dwa zero dla krótszego. Niezniszczalność trzy, wydajność trzy. Chyba wydajność jest lepsza. Wiecie co? Nie wiem, co jest lepsze, więc dam remis. Więc tutaj jest remis, więc jest y, trzy jeden. I tutaj jest... Yy, I tutaj wygrywa również linijka krótka. Więc jest cztery jeden, yy, cztery jeden dla yy, krótkiej linijki. Czyli w kilofach wygrała linijka krótka w naszej konfrontacji. Teraz zacznijmy mieczyki. To jest linijka krótka, to jest długa. Yy, ostrość... Yy, w tym będzie chyba wygra... W tym wygra chyba mieczyk pierwszy, bo jest dobry na... Yy, na, na, na... Wiecie co? Remis będzie, bo ostrość też jest dobra. Będzie remis, czyli jest jeden, yy, czyli w mieczykach jest jeden jeden. Ostrość cztery, zaklęty ogień dwa wygra ostrość cztery, czyli jest dwa jeden dla krótkiej linijki. Zaklęty ogień dwa i zmora stawonogów cztery. Chyba wygra zmora stawonogów.
cztery i tutaj wygra y, oczywiście ten mieczyk. No to jest y, trzy punkty zdobyła linijka długa, a dwa krótka, czyli, y, czyli w mieczykach wygrywa linijka długa. Czyli y, jest remis. No, mm, czyli, czyli y, i jedni, i drudzy mają rację. Nie wiem, dlaczego tak wyszło, ale akurat y, kilofy enchantuje się chyba lepiej na krótką linijkę, a mieczyki na długą. Ale y, wynik y, zostawiam do waszej interpretacji. No i dla mnie to jest, yy, dla mnie to jest po prostu yy, nieważne, czy je enchantujesz na krótką, czy na długą. To zależy od szczęścia, no i od, mm, i od, yy, i od tego, no jakie masz szczęście po prostu. No, no to myślę, że yy, pierwszy odcinek był ciekawy. Yy, nie wiem, czy mit obalony, czy potwierdzony. Myślę, że zostałem do waszej interpretacji, czy y, mit jest obalony, czy potwierdzony, ale y, dla mnie jest to y, po prostu nieważne. No, no to y, tym miłym akcentem kończymy nasz pierwszy y, odcinek. Y, myślę, że wam się miło oglądało. No to do, do następnego odcinka. Cześć.